występują. Na przekór przeznaczeniu. Módlmy się za ludzi, którzy chcą skrzywdzić tę rodzinę, właściciela i pracowników jego firmy. A trabajadores. alejen del mal. Niech porzucą zło i zbliżą się do Boga, aby odkupić swoje grzechy. Módlmy się. Ojcze nasz. Rodríguez i Camargo, przejrzyjcie te biurka, szuflada po szufladzie, bardzo dokładnie. Jeśli znajdziecie cokolwiek podejrzanego, zawołajcie mnie.

Właśnie o tym mówię. Co to? Oddzwonię za pięć minut. Jak śmiesz. Więcej szacunku. Nie mam nic wspólnego z tą rewizją. Byłaś z kapitanem na randce. Nie twoja sprawa, co łączy mnie z kapitanem Sylwą. O nas nie pisałam mu ani słowa. Spróbuj mnie zrozumieć. Ja to widzę inaczej. Oddaj telefon. Dlaczego? Mówiłeś, że nie masz nic wspólnego z szantażowaniem Felicito, bo nie mam. To się okaże. Skójcie go. Co to za pomysł? Radzę nie stawiać oporu. Nie tak mocno. Chodź śmieciowo. Będzie dobrze. Zaczekaj. Wychodzisz? Muszę iść do banku, zaraz wrócę. Nie mów nic, felicito. A może idziesz do Colorado w związku z jego aresztowaniem? Que Powinnyśmy que porozmawiać. Co ty ukrywasz? Ajá, ja, Josefita, no le parece que va nos Dígame, está ocultando? Nie wyjdę, póki nie powiecie, co się dzieje. Więc musi pan poczekać na powrót kapitana. Dlaczego media twierdzą, że Colorado ma coś wspólnego z szantażem? Na razie jest tylko podejrzany. Gadaj wreszcie. Ale może jest winny. Nie tylko on, może Josefa też jest w to zamieszana. Ile razy mówiłem, żebyście przestali ją oczerniać. Jest dla mnie jak członek rodziny. I kochanką Colorado.

To jakieś nieporozumienie. Josefita Omal nie zginęła podczas pożaru. To sprytna zagrywka. Z tego co wiemy, pańska sekretarka i rywal zjednoczyli się, by obrzydzić panu życie. Chcą pana zniszczyć, pozbyć się pana. Papiery, które znaleźliście, nie są żadnym dowodem. Żądam adwokata. Dzień dobry, chciałabym wziąć pożyczkę. Od trzech lat mam konto w tym banku. Zawsze terminowo spłacałam swoje zobowiązania, tylko raz się spóźniłam. Nie mów tego. Przecież i tak mają to w komputerze. Mogę prosić o dowód? Oczywiście. Gdzie on jest? Tutaj. To niewielka pożyczka. Chcę założyć własny interes. Co się stało? O co chodzi? Co jest? Mam jakieś zaległości? Od dawna nie używałam tej karty. Już wiem. Pewnie chodzi o opłatę za używanie karty. Przestań się certolić i powiedz tej pani, że jesteś właścicielką Gran Seguros. Owszem, ale to prywatna pożyczka dla mnie. Znudziło mi się prowadzenie firmy. Zamierzam ją oddać poprzedniemu właścicielowi. Podaruję ją mnie. Panie Armido, dzień dobry, jak się Pan miewa? Proszę usiąść, może kawę. Dziękuję. Mamy najlepszą. Może wrócę do tej Pani, która mnie obsługiwała. Jest Pan dyrektorem i pewnie jest Pan zajęty. Owszem, ale dla klientów takich jak Pani zawsze mam czas. Tatiana powiedziała, że jest Pani zainteresowana pożyczką. Tak. O jaką sumę chodzi? Góra 3 miliony. Dolarów? Skądże pesos? 3 miliony pesos? Chcę otworzyć szkołę tańca. Wystarczą pani 3 miliony pesos? Przydałoby się więcej, ale na początku lepiej się nie zadłużać na wielkie sumy. Zawsze istnieje ryzyko, że interes nie wypali. Sam pan wie, jak to jest. Dostanę kredyt? Mam dostać spory zastrzyk gotówki, który zdeponuję w pana banku. Co pan na to? Armida jest właścicielką Gran Seguros. Wy kobiety jesteście takie skomplikowane i dumne. Koniecznie musicie nam udowodnić, że same sobie poradzicie. Ale zeszliśmy z tematu. Co sądzisz o ubezpieczeniu? Daję ci dobrą cenę, to wyjątkowa oferta. Jeśli zostawisz klucze w domu, dzwonisz do mnie i ja przysyłam siostrze. Masz też ubezpieczenie medyczne. Jak ci poszło? W tym kraju pożyczają pieniądze tylko bogatym, czyli nie dostałaś pożyczki. Dostałam, ale dlatego, że jestem właścicielką Gran Seguros. Tylko dlatego. Jak ci idzie sprzedaż? Jak wszystko, czego się tknę, sprzedam je każdemu jak świeże bułeczki. Każdemu? Dla mnie to pikuś. Do zobaczenia. Tam jest mój numer, jakby co dzwonić. Armido, zaczekaj. Kto by pomyślał, że potem przez to przeszliśmy, znów będziemy razem? Co? Razem kupujemy rzeczy do Twojej szkoły tańca. Kiedy ostatni raz robiliśmy razem zakupy? Rok temu. Do dziś pamiętam to olbrzymie łóżko, muzykę, ciebie w czerwonej biliźnie. Nie lubiłam jej. Dlaczego? Wyglądałaś w niej wspaniale, a poza tym ten hotel był okropną norą. Poważnie? Tak. Gdybym wtedy wiedziała, że moja szkoła splajtuje, nie świętowałabym. Tyle pracy i wysiłku poszło na marne. Tym razem się uda. Pod warunkiem, że nie pojawi się kolejny milioner, który poprosi mnie o rękę, albo były facet, który nie zniszczy mi lokalu z zazdrości. Nie mów tak, bo robi mi się przykro. To się nigdy nie powtórzy. Przysięgasz oczywiście. Następnym razem nie będę się wahać, żeby cię posłać do więzienia. Zamów taksówkę. Proszę pana. Co to? Zostaw sama to wniosek. Spokojnie, pomogę ci. Miałaś do mnie zadzwonić, żebym ci pomógł. Dla ciebie ja oszukałem Don Ismaela. Wybacz, Narciso się zaoferował. Nie zawracaj głowy, tylko bierz to. Nie powinieneś być w pracy. Nie tłumaczę się szefowej, a mam się tłumaczyć tobie? Zaczekajcie. Moment, ja to wezmę. A kto zapłaci? Co? Chwileczkę. Słucham, Don Ismael. Dowiedziałeś się, o co prosiłem? Niestety, nie miałem czasu. Nie miałeś czasu, czy nie chciałeś? Teraz wszyscy trzymają w stronę armidy. Jak się dowiem, gdzie będzie szkoła armidy, zawiadomię pana. Mam nadzieję. Proszę się nie martwić. Proszę wybaczyć, ale pański plan mnie nie przekonuje. Dlaczego? To jakby pan chciał. Co? Armidzie to się nie spodoba. Co byś zrobił na moim miejscu? Wysłał kwiaty, czekoladki, grajków z serenadą? A może byś czekał aż łaskawie zechce z tobą porozmawiać? To ostatnie. Widać, że jej nie znasz. Armida nie jest jak inne kobiety. Jest bardzo wybuchowa. Jeśli chcę ją odzyskać, muszę zaryzykować. Nawet jeśli mnie zabije. Dzwoni mój klient. Jesteś zajęty. Jestem na spotkaniu, w czym mogę pomóc? Dzwonił właściciel lokalu, który chce wynająć. Żąda wiarygodnego poręczyciela, by dopiąć umowę. Dziękuję, że za mnie poręczyłeś. Jak ci się podoba? Bardzo. To nie tylko cztery ściany. Tu zacznę nowe życie. Zdala od Ismaela, jego ciągłego kontrolowania mnie, od wszystkiego. Tu się narodzi nowa Armida Lopez. Dzwoni właściciel, chyba się zgodzi. Odbierz. Jestem szczęśliwa, uwielbiam ten lokal. Czekam na pana zgodę, żeby przewieźć meble. Jak to nie z panem? Sprzedał pan lokal? Kto jest teraz właścicielem? Don Ismael Herrera? Co to? W żargonie policyjnym? Urządzenie nagrywające. Słucham. Mylicie się jak przyjaciele Krzysztofa Kolumba, którzy myśleli, że Ziemia jest płaska. Wierzyli w to? Idioci. Dlatego mówię, że jesteście w błędzie. Chcę porozmawiać z Felicy. To pewnie jest dla mnie wściekły. To informacje na temat pana firmy? Dane finansowe, moje trasy, strategia handlowa. Czy ktoś poza Josefitą miał dostęp do tych informacji? Tibursio. Może więc chwileczkę ufam synom. Pracował dla Kolorado. Tylko tydzień chciał zrobić mi na złość. Znam synów, ręczę za nich. A Joseficie? Wiedziałam, że to się źle skończy. Powiedz, że nie zrobiłaś nic złego. Skąd ten pomysł? Nigdybym nie skrzywdziła rodziny Felicito. Zawsze byłam bez skazy, choć może nie we wszystkim, ale to osobna sprawa. Uspokój się, weźmy kawody. Felicito. Pozwól mi wyjaśnić, co tu robisz Przyszłam przedstawić swoją wersję wydarzeń Tym razem powiesz prawdę? Zapraszam Poczekaj na mnie, wszystko ci wyjaśnię Tędy proszę, nic z tego nie rozumiem Bez Kolorado posiadał poufne informacje na temat firmy. Ktoś od nas musiał być jego wspólnikiem. Josefita? Przepraszam. Wykorzystałaś mnie. Skądże? Uwodziłaś mnie, żeby wyciągnąć ode mnie informacje. Dlatego urządziłaś ten cyrk z buziakiem i płaczem. To było szczere. Popełniłam błąd, wiążąc się przed laty z niewłaściwym mężczyzną. Z Kolorado. Możecie mnie oskarżyć, że zakochałam się w żonatym mężczyźnie. To mój jedyny grzech. Byliście razem, więc byliście wspólnikami. A mówił cię, żebyś przekazała mu poufne informacje z firmy Felicito. Zmuszał cię? Nigdy mnie do niczego nie zmuszał. Więc zrobiłaś to z własnej woli? Nie. Nigdy nie zdradziłabym Felicito. Nikomu nie przekazałabym poufnych informacji o firmie. Nie mieszaj do tego moich spraw osobistych. Znam wiele przypadków zakochanych kobiet, które dla miłości zrobiłyby wszystko. Nie byłabyś pierwsza ani ostatnia. Pues a colorado no no nigdy nie żądał, ni żebym zrobiła coś, no no. coś a, nieuczciwego. Es que no Jeszcze no go bronisz? No, nie bronię go, mówię prawdę. La Como la tak jak prawdą jest to, że straciłam no, dla no ciebie no, głowę. No Dlatego no nie no chciałam no się z tobą spotykać. Dopóki nie byłem ci potrzebny, wiem, że nic mnie nie usprawiedliwia, ale mówię prawdę. Więc narzeczony z internetu to kłamstwo? Tak. A jak wytłumaczysz podróż do Kanady? Może wcale nie zamierzałaś wyjechać. Miałam wyjechać z Kolorado. Chciał rozstać się z żoną. Zamierzaliśmy rozpocząć tam nowe życie. Tak, mieliśmy pojechać do Kanady. Uciec jak najdalej od mojej żony. A pańskie dzieci? Są już dorosłe. Mają własne życie. A ja chciałem zacząć swoje od zera. Szanuję swoją żonę. Ale zakochałem się w Joseficie. To grzech? Skądże? Miłość jest ślepa. Pańskie życie prywatne nas nie interesuje, chyba że ma związek ze śledztwem. Jak pan przekonał Josefite, by przekazywała poufne informacje na temat firmy Felicito Janeke? Przecież mówię, lituma: Sierżancie, Sierżancie. Sierżancie.